Jak wygląda praca w Chinach jako nauczyciel? Jestem tutaj już ponad 1,5 miesiąca i muszę przyznać, że nie spodziewałem się kompletnie niczego, więc tak naprawdę nie miałem wyobrażeń na temat tego, jak to będzie wyglądać, ale okazało się, że jest naprawdę fajnie. Z pewnością mój wkład w to, jaki wnoszę, sprawia, że jest to fajniejsze niż mogłoby być, ponieważ widzę również wielu nauczycieli, którzy nie są zbyt zadowoleni z tego, co tu robią, narzekają dużo na studentów i mówią, że się nie chcą uczyć, że śpią na lekcjach i ogólnie są najgorsi na świecie. Ale prawda jest taka, że nauczony doświadczeniem wiem, iż jeżeli chcę poprawić coś, czy to w swoim otoczeniu, czy w ludziach w moim otoczeniu, to najpierw muszę sprawdzić, co ja robię dobrze, a co robię źle. Więc idąc nauczony tym doświadczeniem, od razu zacząłem tutaj sprawiać, żeby studenci byli zainteresowani tym językiem, który uczę, a uczę zarówno polskiego, jak i angielskiego. No i okazało się, że to działa, że jeżeli się traktuje ich w porządku, z szacunkiem, stara się człowiek robić te lekcje dosyć interesujące, to studenci są najlepsi na świecie tak naprawdę tutaj. Są mili, życzliwi, bardzo ciepli i tak naprawdę sam dostaję również wiele wiadomości od nich, które topią moje serce dosłownie. Tutaj w Chinach bardzo popularnym komunikatorem jest WeChat tak zwany. WeChat to jest coś, czego w Europie czy w Stanach Zjednoczonych raczej nie mamy, ale tu w Azji jest to chyba najbardziej popularny komunikator. Nikt nie używa Messengera, ponieważ nie ma dostępu do Facebooka oficjalnie. Oczywiście można to zrobić poprzez różne VPN-y, ale powiedzmy, że jest to nielegalne, jest zbanowany Facebook, więc nikt nie ma Messengera, każdy używa WeChata. I ten WeChat jest tak naprawdę o tyle wygodny, że spełnia funkcję zarówno Messengera, jak i Facebooka, gdzie ma się ścianę, na którym można postować zdjęcia, filmy, notki i tak dalej. I nawet można używać tej aplikacji do płacenia czy wysyłania pieniędzy na konta innych, a nawet do szukania produktów używanych, czyli taki jakby Gumtree albo Allegro powiedzmy. A więc to wszystko jest w jednym i to się nazywa WeChat. Więc od początku, odkąd tu jestem, przez 1,5 miesiąca chyba zebrałem już setkę kontaktów na tym WeChacie i 99% to są moi studenci, bardzo chętnie zapraszają Przynajmniej mnie, na WeChata. I to jest świetny sposób, żeby mieć z nimi kontakt, ponieważ zawsze mogą się do mnie zwrócić z pytaniem, czy to jeśli chodzi o język polski, czy angielski. I ba, sami oferują się, widząc po mnie, że staram się uczyć chińskiego, że chcą mi pomagać w tym. I to jest przemiłe po prostu. Sam mam swoich także uczniów, którzy przechodząc obok moich drzwi, ponieważ mieszkam w akademiku, nie płacę tutaj za pokój, za lokum, mieszkam na uniwersytecie w akademiku i mam swój własny pokój. A więc często studenci przechodzą za drzwiami do swoich pokoi i mam grupkę studentów z języka polskiego, którzy codziennie mówią do mnie dzień dobry przez drzwi, krzyczą z korytarza, ja im odkrzykuję dzień dobry, no chyba że jest dobry wieczór, to wtedy ich poprawiam. Więc moje doświadczenia, jeśli chodzi o pracę nauczyciela w Chinach, jest piękna, cudowna tak naprawdę. Bardzo dobrze się tu czuję, spełniam się. Przy odrobinie wysiłku, przygotowaniu lekcji, a sprawieniu, że ta lekcja będzie trochę ciekawsza, to naprawdę można zdziałać cuda. A cuda trzeba tu działać <laughs> nawet, ponieważ podobno na innych uniwersytetach jest trochę lepiej. Ja na tym uniwersytecie, w którym jestem, w Hebei, w Shijiazhuang, tak się nazywa miejscowość, Shijiazhuang. Nie mamy tutaj najlepszych warunków. A tak naprawdę nawet nie ma opcji, żeby kserować materiały uczniom, więc cała lekcja opiera się na wykładzie. Więc ten wykład musi być sprawnie poprowadzony, musi być sensownie poprowadzony i musi w jakiś sposób obrazować temat lekcji w taki sposób, żeby uczniowie byli w stanie to zapamiętać, żeby był w tym jakiś ładunek emocjonalny. Zwłaszcza że mam w klasie 62 osoby, to jest jeśli chodzi o język polski. Jeśli chodzi o język angielski, to mam tych osób od 45 do 55 w każdej klasie. Ja mam 3 klasy, więc mam w sumie 4 klasy. Jedna z polski i 3 angielski. A więc tak samo nie ma szansy na to, żeby podejść do każdego studenta i w jakiś sposób mu pomóc. Nawet nie ma fizycznie takiej opcji, ponieważ klasy są dosyć ciasne i studenci siedzą obok siebie. Jeżeli chciałbym tam wchodzić między tych studentów, to bym musiał ich wszystkich przesuwać, więc to nawet nie wchodzi zbytnio w grę. Ale mimo wszystko nie mam problemów. Studenci chcą się uczyć, chcą się rozwijać. Motywuje ich to, że ja też rozwijam swój język, ich język chiński i widzę niesamowite postępy, jakie robią, tylko wystarczy chcieć.
Więc podsumowując, jeśli chodzi o pracę w Chinach, to póki co, po 1,5 miesiąca jestem bardzo zadowolony i mogę każdemu polecić, jeżeli się zastanawiasz, czy jeżeli masz taką opcję, żeby nauczać języka, czy to polskiego, czy angielskiego, czy jakiegokolwiek innego w Chinach, to tak, jedź, nie zastanawiaj się, rzuć wszystko, sprzedaj wszystko, co masz, jeżeli nie musisz, to nie musisz, możesz nie sprzedać. Ja akurat musiałem pozbyć się wszystkiego, co miałem w mieszkaniu, w którym mieszkałem w Holandii przez 5 ostatnich lat. Sprzedałem rzeczy, powyrzucałem rzeczy i załatwiłem papiery i przyjechałem. I nigdy nie będę żałował tej decyzji, ponieważ to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Bardzo dużo mnie nauczyło i przyniosła mi wiele, wiele szczęścia. Naprawdę, to nie da się tego opisać, ile szczęścia mi przynosi codzienny kontakt z tymi studentami, gdzie codziennie wychodzę do nich, a uśmiechając się, rozsiewam ten uśmiech wśród nich. Widzę, jak promienieją, jak ci studenci, którzy spali zawsze na lekcjach, chcą być obudzeni na tych lekcjach, chcą się czegoś dowiedzieć, chcą się pobawić tym językiem, a przy okazji się czegoś nauczyć. I to jest niesamowicie nagradzające, niesamowicie spełniające. A jeśli chodzi o nagrody, no to oczywiście jest jeszcze pensja. Pensja to jest 6000 juanów. Z tego, co się dowiadywałem, to jest dosyć standardowa pensja dla zagranicznych nauczycieli i to jest dobra pensja jak na warunki chińskie, ponieważ zazwyczaj studenci tuż po studiach w swoich pierwszych pracach zarabiają około 3-4 tysięcy juanów miesięcznie. Jeśli chodzi o wydatki, zwłaszcza że nie muszę płacić za mieszkanie, i pokój też nie jest taki zły, mam nawet klimatyzację tutaj, to wydatki ograniczają się tylko do jedzenia tak naprawdę i do jakichś pierdół, jakichś rozrywek, ale tak sam, szczerze mówiąc, nie mam na to czasu nawet. Więc u mnie jedynymi wydatkami są głównie właśnie produkty spożywcze, które są dosyć tanie tak naprawdę. Wcale drogo to nie kosztuje, jeśli chodzi o obiad, pełny obiad, taki naprawdę syty, którym można dobrze pojeść, to jest od 7 do 12 juanów. Więc zarabiając 6000 juanów miesięcznie, raczej nie przymiera się głodem. A jeśli chodzi o inne produkty spożywcze w sklepie, typu owoce, mięsa nie kupuję, ponieważ ostatnio raczej nie jem mięsa. Nie powiem, że przeszedłem całkiem na wegetarianizm czy na weganizm, ale powiedzmy, że 90% czasu jestem weganinem obecnie, bo tak mi najlepiej się, tak mi to pasuje, tak czuję się najzdrowiej. A Ale ogólnie nie jest drogo. Zdecydowanie nie jest drogo i można sobie odłożyć te pieniądze, jeżeli się w miarę racjonalnie żyje. A przy okazji spełnia się człowiek. Więc jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, zastanawiałaś się, czy przyjechać, czy wyjechać do pracy jako nauczyciel za granicę, sądzę, że w innych krajach też może być całkiem fajnie, ale ja mogę powiedzieć, jak jest w Chinach. I będąc w Chinach, na jednej z gorszych uczelni, z tego co się dowiedziałem, czuję się tak fajnie i tak spełniam się i tyle się uczę, to sądzę, że jeżeli masz tylko okazję, jedź w ciemno. Nawet się nie zastanawiaj, bo jest to cudowne przeżycie i wiele cię nauczy. Gdyby ktoś miał jakieś pytania dotyczące Chin, czy pracy w Chinach, czy warunków w Chinach, czy jak wygląda system w ogóle, w którym się żyje w Chinach, to zapraszam do pytań w komentarzach i do zobaczenia.